Siema mordy, szkoda, że... Przepraszam, że nie było tak długo filmów, ale nie miałem czasu. I drugi i trzeci dzień, jak przyleciał ten bombowiec F-16. Drugi, trzeci dzień był bardzo głośny. Tata mówił, że mamy prywatne pokazy samolotu. Prywatne pokazy. Niedawno przyjechałem od babci. Byłem przy maczudze Herkulesa. Jeszcze byłem na pustyni Błędowskiej, czy jakoś tak, nie pamiętam. Ale no fajnie. Mogę nawet wam pokazać. Tu plecak nierozpakowany. Tu kolejny. Kolejny plecak. Rolki jak zawsze. Może wam pokażę triki, jakie umiem na rolkach. Tablet, nerka. Tu wszystko, słuchawy. Nagrywam na telefonie, więc za bardzo tak wyraźnie nie jest, więc przepraszam. Miałem mieć komputer, jak dostałem świadectwo z paskiem, ale nie dostałem i szkoda, bo bym wtedy dostał komputer. Układam tutaj sobie ten układankę z Niemiec na 1500. Sorry, że to wygląda jak inaczej. Z Niemiec za 1 euro. Fajnie. Tutaj mam skały. Takie fajne, malutkie. Podobne jak kciuk. Tak jak paznokieć. To też. Niektóre skały były takie bardzo czerwone. Niektóre takie kolorowe.
Dzięki za subskrypcję. Już mamy na tym kanale 4 subskrypcje. Jak wracałem od babci już z pustyni, miałem 2, a jak popatrzyłem w domu, to już mam 4. Fajnie jest. I dzięki za subskrypcję. Tu jest kolejny kamyczek. Oj, spadł mi na telefon. Oj, oj, oj. Za niedługo będę robił live'a. Napiszcie w komentarzach, czy o której godzinie, w który dzień. W niedzielę może, ale na pewno nie o 9. Od 9 do 11 nie. Czekaj, może zrobię live'a ten. Live'a robię w sobotę. Rano czy wieczorem? Czy po południu? Tak gdzieś o 12. Zrobić live'a? A o 12 zrobię live'a w sobotę. Dobrze, tutaj kolejna taka dziurawa jest. I będę zbierał jakby co na powoli na lepszy sprzęt do nagrywania, na przykład na kamerę. No fajnie. Będzie lepsza jakość. Oj, znowu spadł prawie do kosza. Do kosza prawie spadł. Malusieńkie. Ten jest taki brązowy. Ten taki malutki. Ten w porównaniu do... To jest jak paznokieć mojego wskazującego. Taka malutka. Taka brązowa jak część... O. Jeszcze 5 skał do... To piąta.
Taka biała, chyba z wapna. Mam tutaj, na koniec pokażę wam skałę z wapna. Nie wiem, czy to jest skała z wapna, ale chyba tak. Nie wiem. To jest taka fajna. Tutaj widać. Nie wiem, czy wy widzicie, ale tutaj jest takie poharatane. Tu takie wyrzeźbione. Tutaj są takie ślady. Tu. Tu taka strona. Drugi kamyk. Taki znalazłem. Pierwszy kamyk chyba z wapna, nie wiem. Byłem jeszcze przy tej jaskini. Spotkaliśmy pana i mówił, że tam była kopalnia czy czegoś, nie pamiętam do końca. Jaka. Tu ostatni kamyczek. Porównuję. Widzicie? Taka. 8 sierpnia mam urodziny. Kończę 11 lat, więc napiszcie w komentarzach, jakie filmy mogę jeszcze zrobić, bo jeszcze nie wiem. Chciałam nagrywać to 16, ale nie mogłem. Pokażę wam kartę rowerową. To ja. To do zobaczenia w kolejnym filmie i pod tym filmem ma być dwie łapki w górę. Nie wiem, czy dacie radę. Nie wiem, ale może dacie radę. Więc nara.